Hej, cześć, witajcie, cześciki, z tej strony Gaborek, a to jest kolejny króciutki filmik, może nawet taki trochę poradniczek, w którym pokażę wam, jak zainstalować um, S C P Containment Breach Ultimate Edition, które ostatnio jest serią u mnie na kanale codzienną i parę osób się już o to pytało. A mianowicie tak, żeby to zrobić, musicie wejść, nie wiem, albo w mój największy, najnowszy film, albo to wygooglować. Ja proponuję najnowszy film, który w sumie macie w karcie w prawym górnym rogu. E, I wejść w opis. I macie tutaj coś takiego jak link do gry. Klikacie w to. Wchodzicie, strona wam się ładuje. I macie stronę mod D B. Wchodzicie w zakładkę Files i bierzecie najnowszą wersję S C P Containment Breach Edition, Ultimate Edition, pobieracie. Ja tego pobierać nie muszę, bo już to mam pobrane. Wchodzicie w to miejsce. Wyświetli wam się mniej więcej coś takiego. Otwieracie to. O, to ja mam na drugim monitorze, mam to tutaj. Najlepiej, żebyście mieli jakiegoś WinRara albo WinZipa i macie taki folder. Najlepiej, żebyście go rozpakowali na pulpit. W ten sposób klikacie OK. To wam się rozpakowywuje w tle. Szybciuteńko. To tam waży czterysta mega, więc też za długo nie powinno się pobierać. I w momencie, w którym wam się to rozpakuje, to w sumie możecie usunąć poprzednie archiwum, bo nie będzie wam już ono potrzebne. I macie ten oto folder. Wchodzicie w niego i macie S C P Containment Breach Unity, boże, un, e, e, Ultimate, Ultimate Edition. To jest dosłownie ten plik, wchodzicie w niego i tutaj już odpalacie grę, macie dosłownie grę, musicie wybrać sobie rozdzielczość, waszą sterownik albo ten, boże, sterownik albo to, jaką macie kartę graficzną, tutaj jeżeli ktoś ma dwie na przykład. E, I tutaj możecie jeszcze full screen wygrać, borderless albo szesnaście bity, czy używać launcherów, możecie zobaczyć changelogi albo raportować bugi, wyjść i załączyć grę. I to jest cały poradnik, jak zainstalować S C P Containment Breach Ultimate Edition mod. E, mam nadzieję, że pomogłem paru osobom. Bardzo w sumie bardzo prosta instalacja, nic takiego zaawansowanego tu nie ma. E, zapraszam również na poprzednie odcinki z tego moda, ponieważ są już w tym momencie, jak to oglądacie, bodajże z trzy. E, ja nazywam się Gabor, e, zapraszam do social mediów w opisie, mówił do was Gaborek, jak przed chwilą powiedziałem. Bye, cześć.